Cześć, witajcie na kanale Zrób to Sam. W tym filmiku mam dla Was bardzo, bardzo prosty szal na szydełku. To jest taki wiosenny szal z bardzo ładnych kolorów i wzorek jest naprawdę, obiecuję Wam, bardzo, bardzo prosty. Zaraz Wam wszystko opowiem, pokażę Wam dokładnie włóczkę i jakie szydełko będziemy do tego używać, a potem wyjaśnię Wam, jak wygląda nasz wzorek. Jak widzicie, mamy tutaj taką siatkę zrobioną ze słupków, od razu Wam powiem, i oczek łańcuszkowych w powietrzu. I tutaj mamy kłębek. Będziemy potrzebować dwa takie kłębki, to jest pięćdziesiąt gramów na osiemdziesięciu pięciu metrach i mamy skład poniżej sześćdziesiąt procent wełny, czterdzieści procent poliakrylu i na szydełko siedem osiem. My mamy tutaj szóstkę, czyli będziemy trochę ciaśniej robić na tym szydełku. I tak wyglądają kolory, ponieważ jest już wiosna, to będziemy mieć wiosenne kolory, a teraz sobie z środka wyciągamy końcówkę i zaczynamy em, robić sobie szal. Zaczniemy oczywiście od, em, od oczek łańcuszkowych i w zależności od tego, jaki chcecie mieć szeroki, możecie sobie dowolną liczbę oczek dobrać pod warunkiem, że będzie to wielokrotność, e, wielo-, wielokrotność trójki, czyli na przykład piętnaście, ja akurat mam dwadzieścia cztery i tak wygląda, tak wyglądają dwadzieścia cztery oczka. I sobie zaczynamy robić od odliczenia trzech ostatnich. To będzie nasza wysokość, ponieważ mamy słupki, czyli jeden słupek równa się trzy oczka, wbijamy w czwarte od końca i tutaj robimy sobie słupek. Mamy trzy pętelki na szydełku, przeciągamy najpierw przez dwie, potem znowu przez dwie. Bierzemy jedno oczko łańcuszkowe w powietrzu, nabieramy włóczkę i w tym samym oczku robimy drugi słupek, czyli przez dwie pętelki i potem przez dwie pętelki. I to jest nasz pierwszy moduł. Składa się z takiej jak gdyby literki V o dwóch ramionach i pomiędzy tymi ramionami znajduje się jedno oczko łańcuszkowe. Teraz odliczamy sobie dwa oczka na dole i wbijamy się w kolejne, czyli w trzecie. Tutaj robimy znowu słupek, mamy trzy pętelki na szydełku, przeciągamy przez dwie i potem jeszcze raz przez dwie, potem jedno oczko łańcuszkowe i w tym samym oczku robimy drugi słupek, czyli przez dwie pętelki i przez dwie. Pamiętajcie, za każdym razem przed zrobieniem słupka nabieramy na szydełko włóczkę. I teraz znowu odliczamy dwa oczka, w trzecie się wbijamy, nabieramy włóczkę na szydełko wcześniej i robimy tutaj słupek i słupek. Raz, dwa, potem jedno oczko i drugi słupek w tym samym oczku przez dwa i przez dwa. I tutaj jesteśmy już praktycznie na samym końcu naszego pierwszego rządku. Wbijamy się w ostatnie oczko, nabieramy wcześniej na szydełko włóczkę i tutaj robimy słupek na samym końcu, czyli każdy rządek kończymy jednym zwykłym słupkiem.
To jest nasz pierwszy rządek. Widzicie, jakie ma bardzo ładne wiosenne kolory i jest też prosty do zrobienia. Mamy tutaj słupki, a pomiędzy nimi oczka łańcuszkowe i znowu trzy oczka łańcuszkowe na sam początek nabieramy. I teraz zaczynamy rządek numer dwa. Pierwsze miejsce wbicia to jest tutaj, pomiędzy ramionami naszej pierwszej fałki z poprzedniego rządku i tutaj robimy też taką fałkę, czyli najpierw robimy jeden słupek przez dwie pętelki, przez dwie, jedno oczko łańcuszkowe i w tym samym miejscu robimy drugi słupek przez dwa i przez dwa. I teraz kolejne miejsce wbicia to znowu są um, tutaj pomiędzy ramionami fałki. I ten wzorek kontynuujemy praktycznie aż do końca. On jest bardzo prosty, jak widzicie. I to jest końcówka drugiego rządku. Tutaj wbijamy się na dole przed ostatnim słupkiem i robimy słupek na sam, na samym końcu. Czyli nabieramy włóczkę na szydełko, wbijamy się pod ostatni słupek, właściwie przed, a nie pod, i robimy tutaj słupek. Przez dwa i przez dwa. I mamy drugi rządek gotowy. Trzeci rządek będzie wyglądał dokładnie tak samo. Pamiętajcie, że na początku mamy oczka łańcuszkowe, potem wbijamy się z kolejnymi fałkami pomiędzy ramiona fałek z, z poprzedniego rządku. Mamy dwa oczka na sam początek, odwracamy na drugą stronę i tutaj mamy miejsce pomiędzy ramionami fałki, tu się wbijamy i robimy sobie jeden słupek, oczko łańcuszkowe i drugi słupek. I tak kontynuujemy, aż wyrobimy dwa kłębki. Tutaj mamy właściwie szal gotowy, czy gotową jedną część, jeszcze zostało kawałek kłębka. Robimy sobie dalej, to jest tylko taki update, jak chwilowo wygląda. Już widzicie wiosenne kolory i ciekawą siatkową strukturę. I tu jeszcze parę zbliżeń, to jest nasz cały szal. Tak wygląda z bliska. Ma takie ładne barwy wiosenne.
Strukturę siatki, również wiosenną, to nie jest bardzo ciepły szal, w miarę lekki, ma długości około sto czterdzieści centymetrów, czyli jest całkiem długi, bardzo miękki, bardzo prosty do zrobienia, idealny dla początkujących. Jeżeli chcecie się nauczyć robić słupki, oczka łańcuszkowe, to możecie sobie zacząć właśnie z takim szalem. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. Zachęcam Was jak zwykle do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych filmików na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!